Siemaneczko, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Nie wiem, czemu ruszam tymi rękami w ten sposób. Jestem strasznie zmęczona z tego względu, że krótko spałam, pies chciał strasznie wyjść na polko. Także jako, że już jestem na polku, chciałabym Was zabrać na małą przygodę. Wcale nie. W sensie takim, że znalazłam na Pinterestie w sumie nie przepis, tylko zdjęcie i potem się dowiedziałam, że tych zdjęć jest masa. Jak sobie wpiszecie ciasto francuskie z nutellą serduszka, to powinno Wam po prostu wyskoczyć. To jest to, co dzisiaj będę sobie robić. Ewentualnie możecie ode mnie tylko podejrzeć, jak się to składa. Tak, ale dzisiaj sobie zrobimy takie serduszka. Nie mam za dużo kremu, bo Nutelli nie kupuję z tego względu, że jest olej palmowy. Nie wiem, czy tutaj też jest. Tu, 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 tu. Też jest, także trochę mi nie wyszło, ale jest tańszy i połowę ponad mi go zjedli. <laughs> Także no, będę dalej sobie szukać jakiejś alternatywy na, na Nutellę, ale no niech będzie. Na razie powiedzmy, ten jest tańszy, ale ma olej palmowy, więc trochę lipa. I zjedli mi większość, także nie wiem, nie wiem ile mi wyjdzie tego naszego ciasta. Także jak widzicie, wszystko sobie tu przygotowałam. Mam nawet tą moją stolniczkę taką. W sensie w praktyce to jest po prostu płytka, tak, ale... Ale powiem wam, że jako stolnica, czemu mi to cały czas strzela. To jeszcze mi powiedzcie, na ile mam włączyć piekarnik, bo włączę go już. Nie wiem, co wczoraj się działo tu. Bardzo prawdopodobne, że było coś niechcone, ale mam nieposprzątany piekarnik, w sensie, wiecie, górę. Także wam nie pokażę, jak będę wkładać ciasto, tylko wam pokażę, pokażę już efekt końcowy. Ludzie, nie umiem. Jeszcze wczoraj bym wam zażartowała, że nie ma chyba gorszej osoby ode mnie w kuchni. Ale oglądałam wczoraj, wczoraj Kasię Babis i kurczę, no jednak da się być gorszym w kuchni niż ja. Kurka, nie chce się to ciągnąć. Nie wiem, czy nie wezmę tego takiego e, rozciągacza do ciasta. Może to zadziała. Powiem wam, że ja tak dawno Nutelli nie jadłam przez to, jakie są ceny, że zapomniałam, jak ona smakuje.
Dziem, dziem, dziem. Kurczę, tu jeszcze. Sobie to teraz szybko rozsmaruję. Szybko, nie szybko. I widzimy się przy krojeniu. Lepiej jednak poradził sobie nóż. Jeszcze to wezmę, pozgarniam, żeby się nie zmarnowało. Gdzie ja to mogę pacnąć? Tu. Dobra, i teraz jedna z tych ważniejszych rzeczy. W ogóle wzięłam sobie tu, przygotowałam olej, ale widzę, że zapomniałam, że papier jest pod ciastem francuskim. Dobra, tu i tak będzie trudno. W sensie z czekolady. I teraz, moi drodzy, najważniejsza część. Powiedzieć najważniejsza part. Dokładnie. Tak to działa. Czekajcie, muszę sobie ogarnąć tego ciasta. Gdzie jest połowa? Tu jest połowa, ok. I teraz błagam, nie rozwal się. Nowe. Nie wiem, czy coś będzie z tego. I ten papier chyba się jednak już do niczego nie nada. Kuzia. Dobra, słuchajcie, jest tak. Druga strona będzie lepsza. Zrobię sobie tak, o. Czekajcie, muszę to naprostować, żeby to było równo ze sobą. Rozwaliłam. Dobra, teraz na pół. A i patrzcie, jak ładnie mi odchodzi. Trzeba było tak zrobić z drugiej strony. Ciep. I teraz znowu składamy. Tak, o. No złóż się. Hop. Przykleiło się do, foli do foliki. Znowu. Dobra, hop. Wam przesunę w ogóle, bo wy tak średnio cokolwiek widzicie. I na pół.
Trzeba było to w ciasto francuskie zdjąć z tego pierwsze. I teraz jeszcze muszę to zwinąć na pół. Czekajcie, wezmę tą czekoladę, która mi tu została. Hop, hop. Chciałabym jednak użyć tej folijki na... Ja nie wiem, chyba mi nie wyjdzie. Hop, hop, hop. Ta strona będzie taka, wiecie, lewa. No, ale muszę jakoś to złapać. Hop. No. A. Nie wiem, jakie to grube robić. Tego nóż mi nie chce kroić tak, jak powinien. Kompletny niewypał. A jeszcze nie wsadziłam do piekarnika. Dobra, mam ukrojone i teraz trzeba ułożyć z tego serduszka. Nie ma szans, że ułożę z tego serduszka. To jest najlepsze, co mi wyszło. Teraz zrobię wszystkie takie i wrzucę je do piekarnika. I słyszę, że już mama jest na polu. To znaczy, że zaraz nie będę mogła spokojnie nagrywać. Także mam nadzieję, że Wam się ten film spodobał. Ja Wam zaraz dam przebitki z tego, jak to się upiekło. Jeżeli macie lepsze zdolności manualne i takie, to możecie to zrobić za, wiecie, lepiej. Ja Wam daję pomysł. Tak to wygląda na Pinterestie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Pa, pa.